Siema, z tej strony BerenPL. Zapraszam Was do wysłuchania nowych informacji na temat wyczekiwanej nowej odsłony serii Grand Theft Auto. Mamy dzień dwunastego listopada. Zapraszam! Holenderskie strony insidegamer kropka N L, gamer kropka N L oraz znany wszystkim I G N przekazały nam kilka ciekawych informacji oraz screenów z gry G T A pięć. Informują nas, że mapa ma być pięciokrotnie większa, a świat bardziej dynamiczny niż w Red Dead Redemption. W grze ma się pojawić zaskakująca nowość, podwodny świat, który będziemy mogli zwiedzać za pomocą sprzętu do nurkowania. Dowiedzieliśmy się również, że każdy protagonista w G T A pięć będzie miał własną, unikalną pracę, jak dawniej taksówki czy pojazdy policyjne. Podano również, jakie umiejętności będą wyposażeni bohaterowie oraz jakie będą ich charaktery. Trevor, znakomity pilot, typowy bohater G T A, będzie siał spustoszenie i śmierć na terenie całego miasta. Franklin, kierowca oraz snajper, szuka mentora i odnajduje go w Michaelu po wspólnym udziale w misji. A Michael będzie wszechstronnym protagonistą, który będzie radził sobie świetnie w trudnych sytuacjach. Model misji ma być klasyczny, ale zaktualizowany i ulepszony. Poprawiona została również mechanika chowania się za zasłonami, która odegra ważną rolę w rozgrywce. Co do ekonomii, będziemy mogli wydawać naszą ciężko zarobioną forsę na drogie zabawki. Pojawi się również dynamiczna muzyka w trakcie misji, tryb multiplayer opracowany przez oddzielną ekipę oraz tryb kooperacji, jednak tylko w trybie dla wielu graczy. Dziękuję za uwagę, to było wszystko na dzisiaj. Do usłyszenia, na razie.